Dzisiaj zaprezentujemy Państwu regenerację kartridża do drukarki Samsung S C X czterdzieści pięć dwadzieścia jeden. Kartridż ten regeneruje się w identyczny sposób co kasety do urządzeń Samsung M L szesnaście dziesięć, dwadzieścia dziesięć oraz Xerox Phaser trzydzieści jeden siedemnaście. W pierwszej kolejności odkręcamy śruby mocujące boki kartridża. Następnie odkręcamy dwie śruby mocujące zbiornik na toner resztkowy. Zdejmujemy zbiornik na toner resztkowy. Zdejmujemy boki kartridża. Wyjmujemy elektrodę ładującą P C R, przesuwając ją w lewą stronę. Następnie wyjmujemy bęben światłoczuły. Nie dotykamy jego powierzchni. Bęben światłoczuły czyścimy za pomocą suchego ręcznika papierowego. Elektrodę ładującą P C R czyścimy za pomocą ręcznika nawilżonego w wodzie destylowanej. Zwalniamy sprężynę uziemiającą metalową listwę doctor Blade. Odkręcamy dwie śruby mocujące metalowej listwy doctor Blade. Wyjmujemy metalową listwę. Czyścimy konstrukcję listwy za pomocą ręcznika nawilżonego w alkoholu izopropylowym. Następnie krawędź listwy doctor Blade czyścimy za pomocą pałeczki nasączonej w alkoholu izopropylowym. Wyjmujemy korek wsypowy. Odkurzamy wnętrze kartridża z resztek starego tonera. Instalujemy metalową listwę doctor Blade i przykręcamy ją. Instalujemy bęben światłoczuły. Czyścimy styk elektryczny od elektrody ładującej P C R za pomocą pałeczki nasączonej w alkoholu izopropylowym. Wkładamy elektrodę ładującą P C R. Krótszy koniec elektrody ma iść do strony styku elektrycznego. Zakładamy lewy bok kartridża drukującego. Aplikujemy alternatywny toner. Zakładamy korek wsypowy. Instalujemy sprężynkę uziemiającą metalową listwę doctor Blade. Za pomocą pałeczki kosmetycznej nasączonej w alkoholu izopropylowym czyścimy styki elektryczne znajdujące się w boku kartridża. Zakładamy prawy bok kartridża ze stykami elektrycznymi. W drugiej części tonera odkręcamy zbierak. Wyjmujemy zbierak i czyścimy zbiornik na toner resztkowy za pomocą odkurzacza. Instalujemy zbierak i przykręcamy go. Instalujemy zbiornik na zużyty toner.
Przykręcamy zbiornik na toner resztkowy na śruby mocujące oraz boki kartridża. Wymieniamy bezpiecznik, który resetuje ustawienia urządzenia. Tak zregenerowany kartridż jest gotowy do testu w drukarce.